W sumie będziemy mieli do przepłynięcia czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Z tym, że ten Grand Canyon ma spory spadek i ta rzeka tam bardzo mocno płynie. Mimo tego, że będziemy musieli mieć ze sobą pontony, po to, żeby one transportowały cały niezbędny sprzęt, ekwipunek, jedzenie na osiemnaście dni dla szesnastu osób. Mimo tego te czterysta pięćdziesiąt kilometrów w osiemnaście dni pokonamy. To, to będzie po, po trzydzieści, czterdzieści, czasami pięćdziesiąt kilometrów dziennie na kajakach i na pontonach. Będzie co robić. Tylko w jednym miejscu jest jakby dostęp do cywilizacji. To jest jedyne miejsce w Grand Canyonie, gdzieś w jednej trzeciej jego długości od, od Lesfery, gdzie przez rzekę przerzucony jest most i koło tego mostu jest takie miejsce biwakowe, gdzie jest elektryczność, gdzie, gdzie jest jakiś sklepik, gdzie się można podładować, coś sobie kupić. Pozostały odcinek jest całkowicie odcięty od cywilizacji, tam nie ma żadnych kempingów, tam nie ma żadnych dróg, tam żeby się wydostać z kanionu, no to trzeba się wspiąć na skały, dojść do ścieżek, które tam gdzie, gdzieniegdzie w okolicy są i tymi ścieżkami po, po, po dniu, dwóch marszu dojść na, na górę do cywilizacji. Także my musimy mieć ze sobą wszystko, co jest niezbędne na osiemnaście dni dla szesnastu osób. Będą płynęły cztery pontony i osiem kajaków. My jesteśmy grupą kajakową, w tym się specjalizujemy, to nas bawi. Dlatego te kajaki, większość spływów e, organizowana jest na samych pontonach. No, no, my chcemy się bawić kajakami. Te pontony są dodatkiem niezbędnym po to, żeby, no, żeby nie głodować, żeby mieć w czym spać, co się przebrać. Do kajaków się wiele rzeczy nie zapakuje i no, raczej nie ma możliwości, żeby na osiemnaście dni wystarczyło e, miejsca w kajaku na, na, na sprzęt, na, na rzeczy niezbędne. Korzystamy z pomocy firmy, która dostarcza nam cały niezbędny sprzęt pontonowy, żywność, worki, skrzynie na, na, na żywność, toaletę, no, no wszystko, co jest potrzebne. Nie wieziemy tego z Polski, bo te koszty by przerosłyby nasze możliwości. Pożyczamy również kajaki na miejscu i stamtąd też bierzemy żywność. To wszystko musi się zmieścić na te, już jak przedtem mówiłem, cztery pontony. Ich powinno być, żeby było wygodniej, pięć. Zdecydowaliśmy się na cztery, będziemy to upychali. No i, no i cały czas wierzymy, <laughs> że, że się uda, że, że przepłyniemy bez jakichś większych wywrotek tych pontonów, bez strat, strat sprzętu. Kajakarze sobie poradzą, bo, bo tego tutaj nie mam najmniejszych wątpliwości. Te, te pontony to jest coś, co nas tak spina mocno.
Z tym jedzeniem to jest problem, bo my mamy swój jadłospis, mamy swoje przyzwyczajenia. Jedziemy do Stanów Zjednoczonych, gdzie w większości tych rzeczy, na których, do których my jesteśmy przyzwyczajeni, nie będzie. I tutaj od roku czasu trwają właśnie bardzo intensywne rozmowy i przymiarki, co wziąć, co z tego menu amerykańskiego wybrać, a co zmienić, jak to zapakować, jak, tak żeby wystarczyło na te osiemnaście dni, żeby to nie zamokło, żeby, żeby, no, żebyśmy pod koniec no, nie głodowali. To jest olbrzymia logistyka, która no, nam sprawia duże problemy, bo nasze wyprawy do tej pory no, nie miały takiego charakteru, takiej specyfiki. My do tej pory jeździliśmy na rzeki górskie, gdzie pokonywaliśmy odcinki trudne, bardzo trudne albo skrajnie trudne, ale no, nie byliśmy zmuszeni do odcięcia się od rzeczywistości, od świata na tak długi okres czasu. Na kajakach się pływa inaczej, to, to, to jest inna specyfika. No, musimy się do tego dobrze przygotować, żeby nie głodować na koniec, to pewne.